Czwartek, dwudziesty drugi. Czwarty i niepełny dzień w Nowym Jorku. Słuchajcie, taką pogodą nas żegna Nowy Jork. Kurczę. Czemu takiej pogody nie było, jak pojechaliśmy na most brukliński? Ale by były widoki. No ale co zrobić? Zawsze możemy jechać jeszcze raz. <laughs> Ja dzisiaj mam troszeczkę inne plany. Yy, dobra, a zobaczycie. Dla nas to będzie trzykilometrowy spacerek, dla was będzie następne pewnie ujęcie. <laughs> Także macie farta. Dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. A dlaczego was tutaj przyprowadziłem? Dla wszystkich miłośników serialu Friends. Tak, to jest ten budynek. Tak wygląda okolica. Bardzo ładnie tutaj jest. To jest e, Greenwich Village? Jeszcze sprawdzę. Tak, to jest dobrze. Popatrzyłem jeszcze na mapę Greenwich Village. Tak się wygląda ta dzielnica. Ale tutaj jest klimatycznie. Tak, to jest ten budynek. A y, tak naprawdę to te budynki służyły tylko jako przebitki, że oni tam mieszkają, bo tak naprawdę y, w miejsc te sceny z wewnątrz były, były kręcone w studiu gdzieś tam w Los Angeles. Ale przebitki tutaj na tych ulicach i, i, ten, i ten budynek właśnie był pokazywany, że oni tam mieszkają. I patrzcie, jesteśmy trzy kilometry od, od nas, od, od Chelsea. Zupełnie, zupełnie inny Manhattan. Chcieliśmy sobie kupić kawkę w knajce przy tym, przy tym budynku, ale nie, słuchajcie, można, ale z całym lunchem. <laughs> Nie ma, że, nie ma, że sama kawa. O, tutaj młyn.
Ale świetne, świetne miejsce naprawdę na Manhattanie, ten Greenwich Village. Inny Manhattan, dziesięć minut dalej, spokój, cisza, wąskie uliczki. Właśnie te kamienice takie ze schodami na zewnątrz. No, czad, naprawdę bardzo mi się to podoba. To z Greenwich Village już jest tylko rzut beretem. No praktycznie tutaj się kończy. I tutaj już mamy rzekę Hudson. Po drugiej stronie New Jersey. O, zobaczcie, widać nasz wieżowiec i ten edge, z którego robiliśmy nocne zdjęcia. Zobaczcie, jaka fajna konstrukcja. Na takich palach zrobiony taki kawałek jakiegoś parku. A wejdziemy sobie tam zobaczyć. To miejsce się nazywa Little Island. Jest zbudowane na, na tych palach, które widzieliście.
Are ready to have a good time? What about this side? Are y'all ready to have a good time? All right. Now, I really, really have a big ask, okay? Because we're, we're gonna travel this afternoon. How many of you like to travel? Big ask is if you all could come over here, if you all could come over here, and my big ask is if you all could come over here, because I wanna make sure that everybody has their seatbelts on and is ready to take this flight. Is that you?
All right? So I, I don't want y'all just sitting like this, you know, uh, sitting like this. There's gonna be times where we're gonna ask you to Ungali, the name of the tree's Ungali, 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 the name of the tree's Ungali. And when she approached that rabbit hole, she went head in. Ba-ba-da-boom.
Dobra, opuszczamy Little Island. Zjedliśmy sobie nowojorskiego bejgla z kawką, siedząc sobie na widowni, oglądając przedstawienie. Jeszcze tu znajdziemy, tu była gdzieś toaleta i wracamy pomalutku na północ do Chelsea. No, doszliśmy już tutaj nabrzeżem rzeki Hudson do Chelsea. Przed nami przystań Chelsea, taki parczek i w oddali wieżowce. Co, czas, czas podsumowań. Żegnamy się dzisiaj, słuchajcie, już z Ameryką. Jak tu podsumować dwa tygodnie w Stanach? Ciężko. To jest, to jest, to jest nic. Tu, żeby coś powiedzieć o Stanach, by trzeba było pomieszkać z miesiąc i to chyba w każdym stanie. Każdy stan to jest po prostu jak osobne państwo. Nigdy nie były Stany naszą jakąś taką, tak jak mówiłem wcześniej, naszym priorytetem, ale chyba nie żałujemy żadnego dnia, jakie tu spędziliśmy. Kraj zupełnie inny jak, jak wszystkie. Także na pewno warto. Jeżeli macie okazję, to na pewno warto. Yy, liznęliśmy w sumie cztery duże miasta. Orlando, Waszyngton, Filadelfia i Nowy Jork. Każde miasto kompletnie inne. Także nie będę mówił, jak tam inni gdzieś tam się udzielają na YouTubie po dwóch tygodniach w Stanach czy w innym kraju. O, po dwóch tygodniach pokażę wam, jak tu jest naprawdę. No bo to, to jest nieprawda. Po dwóch tygodniach to po prostu nic nie można powiedzieć. Tylko że się było. Ale powiem wam tak, gdyby ktoś dał mi takie ultimatum, mam sobie wybrać jedno wielkie miasto na świecie, gdzie musiałbym zamieszkać i nie mógłbym z niego wyjechać, tak jakby do końca życia, czyli już tam zostać, To, to do tej pory powiedziałbym, że to byłby Nowy Jork, na pewno. sto procent.
Od tej
To tu jest wszystko, po prostu tu jest wszystko. To jest jedyne miasto, gdzie pewnie yy, dzień nie można się nudzić. Tutaj przechodząc sto metrów, yy, jednym, jedną ulicą sto metrów, yy, minie was yy, więcej ludzi z różnych kultur, mówiących różnymi yy, językami niż, niż w Polsce zobaczycie przez, a, nie wiem czy przez rok, ale to, to przez parę lat. Chcecie zjeść kuchnię z całego świata? Zrobicie to. Na jednej ulicy zjecie, spróbujecie posiłków z każdego e, krańca świata. E, Boże, co tu? No, no chyba tyle. Chyba tyle. Jeszcze przed nami wiele miejsc i wiele miast, ale no sądzę, że, że Nowy Jork jest wyjątkowy. No i tyle. A my, słuchajcie, dzisiaj zaliczymy już nowy kontynent. Amerykę Południową, w której nigdy nie byliśmy. Także czas na zmiany. Żegnaj Ameryko, żegnaj Nowy Jorku. Na razie.